No, może nie takie wysokie, jak deklaruje województwo w tym roku, ale, ale też coś tam na pewno z piętnaście.
Ale to ja myślę, że dobrze już wyprzedzająco. Na jednym ze spotkań w Urzędzie Miasta rozmawialiśmy kiedyś na temat najważniejszych problemów gminy, yy, mieszkańców i jednym z tych tematów właśnie była yy, remont ulicy Poniatowskiego, właściwie zwrócenie uwagi, że można byłoby w ten sposób przenieść ciężar yy, transportu właśnie z, z, z centrum właśnie na tą ulicę. Rozmawiałem, wtedy sobie dość mocno to i skrupulatnie notowałem. No i powiem, że rozmawiałem z zarząd wojewódzkim Zarządem Dróg, który miał w planach tą inwestycję, natomiast ten pozytywny lobbying był tu potrzebny. Ja się bardzo cieszę, że dzisiaj stoimy już właśnie przy praktycznie zakończonej tej, tej części budowy. Natomiast za nami są też maszyny, które szykują się do dodatkowych części remontu tej drogi, które wynikły z oszczędności z innych dróg wojewódzkich, ale pokazujemy, że chcemy robić to dalej, bo, bo to jeszcze nie koniec. I to bardzo się cieszę, że, że miasto tutaj, gmina deklaruje wsparcie w inwestycji, bo te drogi są też, pomimo że są marszałka, ale również są na terenie gminy i dlatego też przy takich inwestycjach wspólnie łączonych bardzo, bardzo myślę, że to są bardzo dobre inicjatywy i dziękuję tutaj panu burmistrzowi, że również wkład gminy w tą naszą drogę wojewódzką został zrobiony. Nie, pierwotnie to mieliśmy blisko dziewięćset tysięcy złotych, no a jeszcze z tych oszczędności z tego, z tego zadania, ale też i z wojewódzkich, no to mamy jeszcze dodatkowo chyba sto sześćdziesiąt tysięcy, no to mamy ponad milion złotych i bardzo się cieszę, że, że tak się udało i gratuluję, że dzisiaj jest to finał.
Nie chciałbym wracać do tych dni, do tych czasów, kiedy ulica Poniatowskiego była dziurawa, pozapadana. Ulica Poniatowskiego to część obwodnicy mieszkowickiej, gdzie codziennie przejeżdża przez tą ulicę około tysiąca samochodów. Oczywiście głównym wykonawcą, inwestorem tej inwestycji to jest województwo, zarząd wojewódzki, bo to jest droga sto dwadzieścia sześć wojewódzka. Oczywiście wychodziliśmy niejednokrotnie z propozycją jako gmina do zarządu wojewódzka o współpracę w temacie modernizacji odcinka ulicy Poniatowskiego. Nie udało się to w trzynastym, czternastym roku, gdzie wnioskowaliśmy o, o tą współpracę. Zabezpieczyliśmy również w budżecie środki pieniężne, ale udało się to w tym roku dzięki, myślę, że tutaj w dużej mierze zasługa pana marszałka Jarosława Rzepy.